A nie widziałeś pan, że ja
No to
Cześć.
cofam na sygnale?
Cześć szefie, uderzył we mnie policjant właśnie w nowe auto.
Aha. A kto to był?
A jeszcze do mnie powiedział, że to moja wina, bo jechałem na sygnale, to już się nagrało.
No to bardzo uderzone auto?
Bardzo, no uderzył, bo cofał mocno. I
Także nie może jeździć.
chyba nie wiem, zaraz zobaczę. Wiesz, jestem bardzo zestresowany znowu z tą policją. Nie wiem, może tu ktoś przyjechać, bo serio jestem zdygany.
No mnie nie ma w Krakowie ani wiesz,
Dobra.
To czekamy.
Dobra, okej.
No nic, tak przyjedzie ten oficer, nie?
No kurwa, ale jestem zdygany, no. Nie, bo wiesz, co gość zrobił? Wbił sobie wsteczny i zaczął jechać. Jeszcze za niego trąbiłem i mi wjechał w przód auta.
No ale to masz nagrane na kamerce, tak?
No mam nagrane, boję się, że mi zabiorą. Schować ją szybko.
No nie powinni ci zabrać.
Kurde.
Możesz schować, ale nie powinni ci zabrać kamerki.
No dobra.
Przyjedzie ten oficer, wiesz, taki ten. Oni tego nie załatwią, przyjedzie taki oficer. A zobacz, jak auto jest bardzo, jest bardzo.
No zaraz zobaczę, tylko wyjdę, tylko my stoimy na środku ulicy, poczekaj.
Czy on po prostu cofał, tak?